Pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj mamy uroczystość w Polsce Matki Bożej Królowej Polski. Maryjo, wypraszaj nam Ducha Świętego, abyśmy byli otwarci na Jego działanie, tak jak Ty. Dzisiaj mamy taką Ewangelię. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Obok krzyża Jezusowego była Maryja. Obok krzyża Jezusa. Nie uciekła. Wszyscy pouciekali, ona została i parę osób z nią. Przy Jezusie zostali razem z Maryją. Dzisiaj, kiedy uciekamy, kiedy jest masowe odchodzenie od Kościoła, od Jezusa, od sakramentów, od wiary, masowe krytykowanie, odchodzenie z różnych powodów. I teraz nie chodzi o powody, ale chodzi o to, czy zostaniesz, czy nie. Jeżeli chcesz zostać, to Maryja nas tego uczy, właśnie tego. Uczy nas, jak wytrwać pod krzyżem. I nie jest to nauka, którą Maryja nam mówi słowami. Ona po prostu pod krzyżem zostaje. I to zostaje w momencie, kiedy wszyscy uciekają. Ona zostaje i kto chce, może być przy niej. Ona jest pierwszą, która zostaje. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego. I dalej. Pierwszą, która zostaje. Czasami nie mamy siły zostać przy Jezusie ze względu na zło, które się dzieje, na zło, które nas gorszy, na sytuację, która nas gorszy w Kościele, która nas gorszy też, jak tutaj pod krzyżem, wśród apostołów. Uciekli, zdradzili, zaparli się. Wszystko jest nie tak. Sanhedryn, kapłani, wszystko jest nie tak. Prorocy odrzuceni, pozabijani. Wszystko inaczej niż być powinno. Możemy być tak zgorszeni, że wszystko mówi uciekaj. I patrząc na to, uciekniesz. Żeby nie uciec, zatrzymaj się przy Maryi. Zobacz, że ona to wytrzymuje. Matka, która mogła zrobić to samo, co apostołowie. Nie uciekła, została. I trzymając się jej płaszcza, będziesz tam, gdzie ona. To jest królowa. To jest matka, która się nie boi. Wszyscy się boją, ona się nie boi. Pełna ducha, pełna mocy. I dzisiaj przy płaszczu Maryi pod krzyżem chcemy prosić o tę łaskę wytrwania, kiedy się ucieka. Kiedy nam wszystko w głowie, w sercu podpowiada uciekaj.
Ona zostaje. Bądź jej uczniem, bądź z Maryją. Do tego Ciebie zapraszam, do takiej modlitwy, aby się uczyć od Maryi, aby się jej trzymać, a przez to być przy Jezusie, być w łasce Bożej i prosić o Ducha. Do tego Ciebie zachęcam. Niech maj i cały ten dzień do tego nas prowadzi. Błogosławię Wam na drogę wiary. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Maryją, Litania Loretańska. Chcemy wypraszać tę wytrwałość od niej. Tutaj możesz kliknąć, pomodlić się. Udostępniaj tę melodię Litanii Loretańskiej znajomym, bliskim. Niech się ona rozprzestrzenia. Niech dynamizm w Kościele, do młodych to puszczajcie, żeby się chcieli modlić Litanią Loretańską. Może na majowe nie pójdą, a przed internetem się pomodlą. Wszystkiego dobrego, życzę Wam pięknego weekendu, pięknej majówki dalej. Do zobaczenia.